Górę na salony, w górę, w górę, w górę, w górę.
Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie z tej strony Quafku, słuchajcie, na samym wstępie każdy sobie łapeczkę w górę. Jedna łapeczka w górę to jest, słuchajcie, jedna złotówka, słuchajcie, na jakiś cel charytatywny, więc każdy zostawia łapeczkę w górę i wbijamy jak najwięcej łapek, słuchajcie. Cel charytatywny będzie podany oczywiście w komentarzu, więc dzisiaj taka super akcja, mam nadzieję, że każdy z was, jeżeli może, kto ma konto na YouTube, zostawi łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Dobijamy sto tysięcy subskrypcji, więc każdy zostawia suba z dzwoneczkiem, dzwoneczek, oczywiście, żeby powiadomienia dostawać. I słuchajcie, jesteśmy sobie ogólnie na serwerku, słuchajcie, na A C M C kropka P L i w ogóle są tutaj fan, fanowie Quafku, więc to jest super. Ogólnie się będziemy tepać do fanów Quafku, więc słuchajcie, na, no zobaczcie sobie, słuchajcie, i, patrzcie, jest jakiś fan Quafku. I patrzcie to, jak ludzie napiszą, że są fany Quafku, słuchajcie, to jest to, to masakra, to nie? Od razu się tepamy do tej osoby. I, i patrzcie, widzicie, jest Igorek, stoi i słuchajcie, kup, kupcie rangę fan Quafku, ponieważ to kosztuje tylko czterdzieści złotych, jest oczywiście promocja. I słuchajcie, to jest epicka sprawa, naprawdę epicka sprawa. Patrzcie, jest w ogóle fanów Quafku. No i słuchajcie, witam wszystkich, pozdrawiam oczywiście, wbijajcie na A C M C kropka P L, słuchajcie. I każdy ma tutaj wbić, słuchajcie, to więc łapeczka w górę i oglądamy, słuchajcie, odcineczek. Dzisiaj się będziemy tepać. Mam nadzieję, że słuchajcie, dzisiaj będzie spoko odcinek, słuchajcie. Mam właśnie pod y, ukośnik troll różne rzeczy, patrzcie to. Patrzcie to, patrzcie to, nie wiem co to było, ale okej, patrzcie. Premium chesty oczywiście, y, rzucane T N T, zabawka jakieś. Tutaj, o, patrzcie, popatrzcie to. Cyk, widzicie to? Tu możemy rozwalać wszystko, na szczęście to nie, nie rozwalamy, więc spoko. I słuchajcie, idziemy sobie już do pierwszej osoby, będziemy ją tak trollować, możemy w ogóle pioruny dawać, patrzcie to. Słuchajcie, możemy pioruny dawać, a możemy pioruny jedynie tam, patrzcie, widzicie? What the fuck, co nie? Możemy tutaj dawać milion piorunów. Pierwszą osobą, słuchajcie, będziemy trollować oczywiście Herobrine'em, więc patrzcie, jak wygląda Herobrine, tak na samym wstępie, żeby wam pokazać, oczywiście, uwaga, cyk. Oj. O, patrzcie, jak wyglądają Herobrine, widzicie? Ha! Beka! I słuchajcie, czekajcie, bo tutaj na Helpopie ktoś pisze y, halo, sprawdzisz mnie, kamerzysta. Ej, dobra, to sprawdź kamerzysta, ukośnik sprawdź kamę. Jak on ma? Kamerzysta. A bo w sumie nie, nie będziemy... Quafku to leszcz. Aha, ej, czemu ludzie mnie wyzywają, jak nic im nie zrobiłem? Dobra, czekajcie, typniemy się do niego na samym wstępie, dobra, wow. Yy, halo? Gdzie, gdzie my jesteśmy? Co jest, co to jest za miejsce? Halo? Ej, lol? Czemu ten typek ucieka? Czekajcie. Goń mnie? Włącz F jeden, nie oszukuj leszczu. Ej, czemu ten typek ode mnie? Co to tam jest? Czemu? Aha, no czekaj, bo ja już oszukuję. Ej, tak nie może być, czekajcie. Dobra, F jeden mam włączyć i nie oszukiwać. Czekajcie sobie. W sumie dobra, nie. Włączę sobie w sumie tak o i słuchajcie, w sumie game moda sobie wyłączę i... Aha, czekajcie, jak się wyłącza game moda. Super, ej, patrzcie, to nieźle. Ale normalnie akcja, ty, czyli co, czyli mam jakiegoś typka tutaj gonić. <laughs> I tak kamerzysta jak ucieknie z serwera, to mu dam bana, czekajcie. Goń mnie, włączę F jeden, lepiej nie oszukuj leszczu, okej. Okay. Jesteśmy, tam był, co tam jest w ogóle, wow, ej, tu jest dużo tego lawy. Czekajcie, tutaj muszę, o, skoczyć, nie mam w ogóle już tego jedzenia. Ej, to jest najgorsze, ale patrzcie, widzicie? Tu, aha, czyli mam to całe przejść na G, na, w ogóle co to jest za miejsce, czemu to jest, czemu to są dynie, halo, i lawa. Na serwerze, kurde, na A C, o, ten nie przejdę. Na A C M C kropka P L, lol, patrzcie to. Czemu to jest kamerzysta? Ej, w sumie to, wow, typek się nazywa kamerzysta i to jest kamerzysta. Patrzcie to, ej, to jest fajne. Ej, tu jest tabliczka, czekajcie, to jest kinol jakiś, aha, okej. Yy, dolne zejście po prawo na dole, tym atole. Ej, czy to było zamierzane, że on biegł w tym... Nie, chciałem włączyć F jeden, ale nie mogę, ej, dobra, okej. I co tutaj pisze, że dolne zejście po prawo na dole tym atole, czekajcie, dolne zejście, prawo, po prawo na dole, dolne zejście. Gdzie to jest prawe zejście, czekajcie. Czy to jest gdzieś prawe zejście, że coś się tak spytam. Czekajcie, tam, tam nic nie ma, tam jest krowa tylko, okej. Z tej strony natomiast, ej, na masakra, nie wiedziałem, o co chodzi, ty. Prawe, na pewno prawe, dolne zejście, po prawo na dole tym atole, aha, okej. Okay. Wow, wejście! Ej, super, ej, nie wiem, czy będę mógł doskoczyć tak w ogóle. A! A, nie wiem, nie będę musiał, nie będę mógł doskoczyć, bo nie mam oczywiście tego jedzenia, halo. Patrzcie to, widzicie? Kurczę, ej, to będzie ciężka sprawa, czekajcie, trzeba się dobrze rozpędzić, kurde, żeby tu skoczyć, nie? Masakra! Wow, to znowu coś przede mnie przelatuje, patrzcie, już mogę biec, słuchajcie, sobie tutaj oczywiście e, na, nakarmiłem się, cyk, ale nie widziałem nikogo oczywiście i... aha, to jest wejście, <laughs> okej. Okay. Ale patrzcie, kto to mógł zbudować takie coś, patrzcie. <gasps> What the fuck, co to jest w tym momencie? Dobra, ja stąd uciekam, ej, halo, ej, ale ja mam, ja mam tego, ja mam game mode zero, to, to, to może zabić, ale okej, ej, ten typek się wydaje dziwny, czemu coś takiego w ogóle, ja powinienem dostać w ogóle bana na samym wstępie, czemu ja takie coś go... Cześć, cześć, jestem kamerzysta i musisz stąd iść, bo cię inaczej... Bo cię... Bo inaczej cię... Zab zabiję. Zab zabiję miało być chyba, ale zabiję, <laughs> okej. Moja baza, aha. Ej, w ogóle patrzcie, co to jest za miejsce. Nie wiem sobie, co ludzie mają w głowach, żeby coś takiego budować i... Czekajcie, bo tutaj chcę skakać, nic nie wiem. O, skrzynki są, dobra, idziemy do skrzynek, czekajcie. Cyk, do skrzynek. Wow. Twarda ziemia, aha. Czemu to jest sama ziemia? Czekajcie, ja sobie zabiorę to. W sumie nie, nie, no nie będę brać tej ziemi, trzymaj to, nawet co mi się nie chce. Czekajcie, zobaczymy, co to jest w ogóle. Tu dalej twarda ziemia, tam dalej. Czy coś tam jest dalej w tych skrzynkach? Czekajcie. Może z tej strony nie ma. Tutaj? O, książka, okej. A książka w sumie można wpisać. Czego tu szukasz? To nie mój magazyn, hahaha. Ej, czyli to jest zaplanowane. Ej, ludziska, jeżeli serio wy chcecie mi robić takie rzeczy, no to róbcie tak i w sumie piszcie, że Quafku tepaj do mnie do sprawdzania, bo to jest w sumie fajna rzecz. Ciekawe, co ten typek tutaj robi. <laughs> Ej, to jest naprawdę dziwne. Ile tu pracy musiał włożyć to, ale tam najwyżej dostanie bana, ale to typek mówi, że jest kamerzystą. Okej, no dobra, dobra. Ej, czemu to są trzy wejścia chyba? Czekajcie, to są trzy wejścia. Tu nic nie ma chyba, a w sumie zobaczymy te skrzynki dalej, czy tam, nie no, tam chyba już nic nie ma w tych skrzynkach.
Tutaj nic nie ma, na samej górze tam nie ma nic. Tu druga skrzynka, nie ma nic. I tu już nie ma nic. Dobra, czyli wszystko obskoczyliśmy, dobra. Tutaj e, trzy wejścia są, żółte, niebieskie i chyba białe, tak. I w ogóle czemu są tyle, tyle tych, tych... Tyle tutaj jest tych flag, że nawet się nie da przejść, to halo. Tutaj śpi mistrz ja, kamerzysta. <laughs> Czemu kamerzysta jest z błędem napisane ciągle z rzecz z kropką? Czekajcie, a! Ej, nie, tutaj nic nie widać chyba. A czemu to jest lawa w ogóle? Czekajcie, jakbym tutaj to rozwalił? Nie będę... Dobra, bo oszukuję, nie mogę. O, to tak, bo pan tutaj kamerzysta napisał, że oszukuje, dobra. Zjeść obiad, kolację, śniadanie i deserek. Okraść Marka. Czemu Marka, skoro to nie jest kamerzysta? Przecież kamerzysta... A Boże. A zaraz zresztą sprawdzimy. Chata za zrobiony hajs z, YouTube, z YouTube'a. Czemu YouTube'a, a nie YouTube? No dobra, <laughs> mniejsza. Wrócić olejnika. No w sumie olejnika to tak. Ale nie, no w sumie... No zawsze tak, no chociaż nie wiem, no, na, mniejsza. Ale nie lubię psychofana. Naprawdę, ludzie, robicie coś... Nie no, typek się potrzyma pod... Ja nie wierzę. Po co się patrzy, zniszczę cię. Ja, kamerzysta prawdziwy. T... Aha. On jest kamerzystą prawdziwym i mnie zniszczy, tak? Okej, super. Ja nie wiem, na co ja trafiłem, ludzie, jesteście naprawdę dziwni. Jeżeli to oglądasz, to stary, nie wiem, co masz w bani. O, tutaj są tabliczki. A ja w sumie nie wiem, gdzie mam tutaj iść, halo. Wiecie, gdzie tutaj pójść? Czekajcie, bo to jest wszystko... Jeszcze raz. Tutaj nie ma nic, okej. Eee, w środkowym to tylko były tabliczki, tutaj nic nie ma. A w sumie tutaj, no tutaj też byliśmy, nic nie ma, są tylko tabliczki, co nie... Aha, lol, tu jest zejście! A czemu to jest tak ciemno? What the f? Czekajcie, czemu to jest tak ciemno? Prawo... Ej, czemu to jest zejście? Aha, czyli to jest prawo zejście na dole. Po prawo na dole, a przy, przy piecach, aha. Czekajcie, czy on tutaj się schował przy... Ej, czy to nie jest jakaś gra ze mną? Czekajcie, to nie mogę tego we... Czekajcie, no. W sumie dobra, włącz już tego tryba, dobra, trudno, co będę się go słuchał, ty, to bez przesady, dobra. Włączam to, uwaga, jestem. Coś tutaj dzieje, halo? Co za ziemia, kurde, blacha. Wiecie, to jest... Pa, jest kamerzysta, patrz! O, idziemy, witam, dzień dobry panu, dzita... Kruszwil. <laughs> Halo, co, co ty gościu tutaj robisz? Co ty gościu tutaj robisz? LOL, co to są za stwory? Patrzcie, co jest, LOL, czemu to są świnie na... Świnie na... Nie wiem, jak się nazywają te moby. I ten kamerzysta to jest nienormalne, ej, halo! Ej, dobra, sprawdzamy tego typka, patrzcie, a może w sumie go zabiją? Nie, dobra, jak on się nazywa, żeby nam nie uciekł? Kamerzysta, tak on się nazywa, czekajcie. Tak, tak się nazywa, patrzcie, gdzie on uciekł w ogóle! Dobra, sprawdzamy, sprawdź kamerzysta, sp sprawdź kamerzysta. Ej, nie, masakra, dobra. Słuchajcie, piszemy do niego, żeby podał nam tutaj swoje pasy, bo to, co on tutaj zrobił, to jest y, chyba lekka przesada i dziwne to jest chyba. Dobra, okej, słuchajcie, jesteśmy sobie właśnie na Discordzie, bo podałem tutaj i patrzcie, co ciągle tam spami, nie wiem, co tutaj zrobi, ale słuchajcie, dzwonimy do niego, więc no, kamerzysta, tak. Halo, cześć, dzień dobry, jesteś sprawdzany przez administratora serwera A C M C kropka P L i jesteś oskarżony o yy, kombinowactwo w sumie. <laughs> Udostęp...
Nie przyznaję się.
Nie przyznajesz się, dobra, udostępnij ekran.
Nie.
Ej, ty masz podo- podobny masz głos do kogoś.
Nie.
Do kamerzysty.
Do kamerzysty, ta moi widzowie ci powiem. No dobra, już nie, nie chcę ci mówić.
No dobra.
<laughs> Dobra, yy... Słuchaj, yy... Czemu kamerzysta w sumie? Yy, weź, jesteś na pewno kamerzystą, tak?
Bloki na salony, w górę, w górę, w górę, w górę, murę, murę, murę.
Dobra.
Na, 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 na,
Czemu ty to śpiewasz, człowieku? Dobra, yy, ja w ogóle podszywanie masz bana za podszywanie się, więc to jest numer jeden, za co możesz dostać bana. Ban za...
A kiedy odejdziemy już?
Czekaj, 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 spokojnie.
I do nieba
Ale stary!
O co ci chodzi, ziom?
Ja nie jesteś, nie jesteś po pierwsze kamerzystą. Dobra, czekaj.
Ty jesteś raperem, czy też youtuberem? Nie obchodzi mnie to.
Kamerzysta.
Ej, co ty zrobiłeś?
Czysty jesteś, tak?
Tak.
No i elegancko, no i elegancko.
To siema, to chodź z Discorda. Mogę?
Co możesz?
Iść stąd.
Nie możesz iść z Discorda, powiedz mi, skąd miałeś tamtą bazę całą. Dobra, tepam się na losowe kordy, bo...
Kupiłem. Trochę z YouTube'a.
Kupiłeś, tak? Tak, kupiłeś za hajs z YouTube'a. Przecież ty nie masz pieniędzy, człowieku, nie jesteś w ogóle... Nie... Nawet mnie nie denerwuj, stary, dobra? Yy, chyba... Dobra.
Gościu, mam prestiżową bluzkę na sobie.
I co masz na sobie?
Prestiżową bluzkę.
No to weź pokaż. Pokaż... Pokaż, pokaż kamerę, pokaż kamerę, stary, to ci uwierzę.
No nie wiem.
Pokaż, no nie wiem, no stary, no, za pokazanie kamery to normalnie nie wiem, co ci dam, no, no normalnie piątkę chyba, nie? Nie no, nie dostaniesz bana, nie? Na pewno.
Dobra, gościu.
<laughs> Gościu.
To maskę założę.
Dawaj.
Nie no, nie, nie pokażę ci frajerze jeden ci.
Nie wyzy... Dobra, i masz bana za wyzywanie administracji.
Nie!
Masz bana za... Za wyzywanie...
Nie!
Ban kamerzysta, obraza, admi...
Nie, wypróbuję ci serwer, wypróbuję ci serwer.
Wypromujesz mi se... Dobra, spoko, spoko kamerzysta. A mógłbyś zawołać mi, mógłbyś mi zawołać Kruszwila?
Za darmo.
Przynajmniej tak.
No. Kruszwil, chodź tu.
Dobra, stary, nie mam ochoty się bawić. Dobra, weź udostępnij ten, nie wiem, ekran, bo chcę cię sprawdzić po prostu. Chcę się sprawdzić, czy nie masz cheatów.
No dobra, poczekaj, no.
Teraz, masz, gościu, dwadzieścia sekund na udostępnienie.
No.
Człowieku, to przecież to, to... Jaka prestiżowa koszulka.
Jest prestiż. Lamusie, nie stać się na to, biedaku, tak?
A wiesz, że za wyzywanie administracji jest ban, człowieku. I...
Nie obchodzi mnie to, biedaku. Kupię sobie bana.
Banka...
siedem złotych to jest, to jest tyle, ile ty zarabiasz miesięcznie.
siedem złotych.
Co się dzieje? Halo?
<laughs> Jesteś? Ej, trolujesz mnie.
No?
Dobra, masz bana za trolowanie.
Nie.
Bana masz za trolowanie. Dobra, udostępnij ekran, udostępnij ekran, kamerzysta, jesteś super po prostu.
Właśnie, dlatego...
A zaśpiewasz mi proszę jakąś piosenkę, zaśpiewasz mi piosenkę, proszę.
Tak.
Z góry na salony, w górę, w górę, w górę, w górę. No, w górę, kule, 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 kule.
Ja pierdzielę, co to jest? Nie, ja nie wierzę, nie? Dobra, już basta, stop, moje uszy!
Za iPhone'em robię furę.
Moje uszy, moje uszy, dobra, przestań, proszę.
Sprzedam sobie kulę, kulę, kulę.
Moje uszy! Dobra.
Daję fulę.
Ja pierdzielę.
Halo?
Halo, jestem, nie mów tak już, proszę.
Co?
Dobra, człowieku, udostępnij swój ekran, bo chcę zobaczyć, czy masz cheaty po prostu, tak? Bo miałeś tam tą dziwną bazę, w ogóle skąd ty miałeś takie rzeczy tam? Zaraz się tepniemy do tej bazy.
iPhone?
Co?
Czekaj, bo iPhone mi dzwonił.
iPhone? Aha, no tak, ty masz iPhone'a, no pewnie.
Oj, nie, nie, zostaw bana!
Za co dostałeś bana?
Nie, nie zostałem. Czekaj.
Weź, a weź udostępnij, udostępnij swój ekran. Po prostu chcę zobaczyć, czy masz bana, czy nie.
No nie.
No to pokaż mi, śmiało teraz. Dawaj.
Wyszedłem z serwera, haha. Czekaj, bo jaki macie I P? A C M C kropka P L, tak?
Czemu kupiłeś bana? Już kupiłeś um... Ej, serio dostałeś bana? Za co dostałeś? Za cheaty pewnie.
Ja nie zostałem bana.
Udostępnij ekran, stary, dostałeś bana. Dobra, dawaj mi, udostępnij ekran.
No dobra.
Dawaj.
Ale tak zrobię.
A, se, a, a po, pozwolisz mi być na YouTubie?
Kierowniku, poratuj pan to.
Ej, a pozwolisz mi być na YouTubie?
Co? Nie.
Znaczy, żebyś ty był na YouTubie? Tak, pozwolisz mi w sumie, bo...
A, ale ci nagrywasz mi?
Jesteś... Tak, nagrywałem cię. O, proszę cię, o, Huzuni trzy i pół V I P.
Nie, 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 nie ma żadnego kurzuni.
Stary, dobra. A co to jest Huzuni trzy i pół V I P? Przecież to jest cheat, dobra, banuję cię.
To jest, to jest paczka Blazing Pack, to jest paczka Blazing Pack, tylko inaczej nazwałem, bo jak, no gościu, gość, gościu, no, gościu, słuchaj, mam, mam ołówek i nie zawaham się go użyć,
Ostatnie słowa dla rodziny. Ost... Tak, paczka Blazing Pack, no człowieczku. Na A C M C kropka P L nikt nie będzie cheatował. A ja mam władzę zbanować cię i się zawaham tego użyć. Dobra, człowieku, ostatni raz powiedz mi, skąd masz te cheaty i skąd, znaczy skąd masz w ogóle tam tą bazę? Ja cheaty to już to mogłeś pograć.
bo to, to jest paczka, to jest paczka, zrozum to.
A, paczka, dobrze, okej, paczka, to zaraz dostaniesz paczkę.
To jest paczka od Wersiacze, Wersiacze, to jest paczka od Wersiacze.
Paczkę bana dostaniesz. <laughs> Od czego?
Wersiacie.
Czemu ja mam w ogóle kamerę włączoną? Człowieku, weź zdejmij ten worek.
Nie, wal się na łeb.
Nie żartowałem, że nagrywam cię, przecież cię nie nagrywam. Stary, jak pokażesz, że zdejmiesz worek, to przecież nie powiem, kim jesteś. A ty wiesz w ogóle zresztą, że kamerzysta nie ma ten, nie ma w ogóle tego worka już. Kamerzysta przecież nie ma już worka.
A ma.
Ja pierdzielę, dobra.
No to, no to zaraz będę miał maskę, patrz. Hmm.
<laughs> Ja pierdzielę.
O.
Dobra, wiesz co?
Czekaj, bo brwisę muszę dorobić.
Za, za, za to, że jesteś w sumie, że coś takiego zbudowałeś, a masz cheaty, dostajesz bana tylko na w sumie dziesięć minut, co ty na to?
Gościu.
Ty chyba w niedzielę... Ja pierdzielę.
Bo... Co?
Nie, nic, dobra, ten...
Znam to! W niedzielę gościu!
Znasz to...
Ty chyba w niedzielę nie chodzisz do kościół.
Ja pie... Dobra, bana banuję cię. Ban kamerzysta, obraza admina.
Ja to słyszałem! To jest słabe!
Zbanowałem cię.
No co nie?
Jak chcesz, to kup, jak chcesz, dostałeś bana, jak chcesz od bana, to kup, wpłać serwer na serwer pieniądze i zapłać nam, stary, za unbana, płać za unbana.
Dobra. Dobra.
Dawaj.
Jak się da za... Już.
No, co jest, no? Halo, no, kurde, admin!
Dzięki, stary, już w ciul nam dałeś pieniędzy zresztą, ale dobra. Ej, nie mogę używać tak... Ja pierdzielę, dobra, nieważne, ale ja...
Mam beka z ciebie, lamusie.
Bekę ze mnie masz? Dobra, to ja z ciebie też mam bekę. Kick, kamerzysta, dostajesz bana. Ban. No i dobra, dostajesz kika i zaraz cię zbanuję.
Worek.
Dobra, elo, stary, dzięki. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, znowu do mnie dzwonić. Ja pierdzielę. Halo, co ty chcesz? Ja już ci dałem bana.
Ej, admin, kupiłem sobie umbana i jestem u siebie w bazie.
Gdzie ty jesteś, T P kamerzy?
Ja ci chcę to pokazać, moją bazę.
<laughs> A jednak jest dobra, wiesz co, mnie denerwujesz już, stary. Mnie już denerwujesz.
Ta baza jest w szacie i się
A stary, zarąbista baza ogólnie i ja nie wiem, jak ty to zrobiłeś, wiesz co?
Dzięki. Z Gucci, z Gucci jest.
Ja nie wiem, jak ty to zrobiłeś, ale na pewno, na pewno...
Nie stać się na to, biedaku, śmiecia, śmieciaku, biedaku, fajo.
Aha, czyli mnie wyzywasz jednak, tak?
No, biedaku, biedaki nie znają.
No i dobra, no i dobrze. Ogólnie to chyba na, troszkę zajęło ci, co nie?
Ej, co ty robisz? Co ty robisz, no?
Żartuję, unduję to, czekaj. O, to, to stare żarty były. I ogólnie to stary chyba du dużo czasu ci tak zajęło to, znaczy nie zrobienie, ale...
Mm.
E, spokojnie. Yy, kamerzysta, za to, że masz cheaty, to stary niestety, ale twój dom będzie potraktowany masakrycznie, jak każdy...
Mm, mm.
Co ty w ogóle miałeś w piwnicy, powiedz mi? <laughs> Piwnicy.
Fotki.
Patrz to!
Co ty ty? Nie, masz bana.
No jak masz bana, jak ja nie mam... Jak ja stary jestem adminem.
<laughs> Głupi jesteś, masz bana.
Człowieku, patrz to.
Dobra, dobra.
Cyk, cyk. Nie załatwisz bana, chyba że przekupisz admina, ale nie przekupisz. Chyba że no zapłacisz mu jakieś pięćdziesiąt tysięcy wtedy. Ale myślę, że się nie opłaca, więc stary, le...
Essa, Vanessa, lamusie ty.
Jak ty mnie zbanowałeś?
Pieniądze robią wszystko w tym kraju.
Ja pierdzielę.